Chciałem przedstawić modernizację silnika. Po prostu nie daję go między ramy, bo są problemy. Wiadomo, że z, z tłumikiem są problemy. Będzie obcierał o ramę. A natomiast ja zrobiłem sobie na boku. Taką podstawę wykonałem. I to jest jeszcze... No ciężko jest wypoziomować to, żeby to... Zrobiłem to z luzami. No i co ciekawa sprawa. W tym miejscu oryginalna, mm, oryginalne ramię sprzęgła takie miało luzy, że w głowie się nie mieści. I dorobiłem po prostu z nierdzewki. I co ciekawe, w tym miejscu, w tym miejscu jest wbity bolec. Pręt jakiś, kurwa, dziadostwo. I żeby wyjąć ramię sprzęgła, trzeba było przekręcić i wyciągnąć. A mnie to jest niepotrzebne. Ja po prostu wyko- wykonałem całkiem inaczej. E, tutaj nagwintowałem cztery milimetry otwór. W ramieniu wytoczyłem kanałek, żeby ta śruba przeszła na boku i dokonałem tulejki z mosiądzu. Teraz po prostu już nie ma luzu. I teraz jedną rzecz zauważcie. Już to jest warte śmiechu. Jedną ręką mi trochę niewygodnie, ale kurde. Zauważcie jedną rzecz. Okno kanału wydechowego jest eliptyczne. Natomiast tłumik, zaraz pokażę, tłumik ma otwór okrągły. I co się wtedy dzieje? Nie ma pełnego wydechu. Silnik po prostu słabnieje, no niestety. Wydech powinien i trzeba będzie dorobić mm, redukcję taką, zgodne z kanałem wydechu. No i to tego. I teraz jeszcze jedna sprawa. Przecież ten, ten tłumik to jest porażka. Tu takie strupy są, że szkoda słów. No. Niechby się coś tam odczepiło i zassa do cylindra i porysuje nam no, wewnątrz gładź cylindrową. No nic. Rowerek wam pokażę. I teraz jeszcze jest jedna sprawa. To ramię sztywne jest. I linka idzie po skosie i drze po tej ściance. I taka linka długo nam nie wytrzyma.
A ja tutaj wykombinuję w ten sposób, że robię na tym tutaj bolcu, dorobię ramię, cięgno inaczej sprzęgła, które jest wahliwe i w ten sposób będzie, będzie wyrównywać naciąg linki. Po prostu kąt linki, nie będzie darło po, po tych ściankach tutaj, no. Przecież to jest kurwa na sztywno, to jest ręce opadają. Teraz tak, to kolanko, no taka kawałek rurki tu z boku przecięte, pospawane i taki chłam, no. Mam zamiar jeszcze ważną rzecz zrobić, tak jak było w M Z-kach, bo silnik na pewno będzie dzwonił. Dać między to gumę. Po prostu wytłumić wibracje, wibracje, wibracje cylindra. Żeber cylindra, nazwijmy to tak. No, na dodatek wysłano mi, bo kupiłem przez Allegro i dopiero po czasie zauważyłem, że brakuje cewki wysokiego napięcia, więc mi wysłano, wysłano mi cewkę, całkiem tą cewkę co tutaj. No przecież chyba tam śpią po prostu w tej firmie i wysłali mi podwójnie. No, do czego mi ta cewka? I wysłali mi wreszcie po tygodniu, odesłano mi cewkę taką, jak powinna być. Natomiast chciałem tą cewkę odesłać tą tutaj, co istnieje, ale nikt się nie odezwał, to mam to gdzieś po prostu, no. I to by było na tyle. Rowerek potem pokażę, jak to zamontuję. W jaki sposób ja to... Po prostu jest jeden dylemat, bo trzeba zrobić w te, yy, łańcuch, wiadomo, zakładany i przekładnie, jeszcze może podniosę, bo w ten sposób łańcuch zakładany, zębatka, tu przejdzie ośka i dopiero przejdzie na koło. No tak to by wyglądało. No na, na razie tyle. Potem pokażę rower, jak to jest zamontuję, w jaki sposób y, po prostu to wykonam. To by było tyle.